Wspomnienie świętych aniołów stróżów. To piękne, że trzy dni po święcie świętych Michała, Gabriela i Rafała mamy wspomnienie świętych aniołów stróżów. Tak jakby Kościół nam przypominał, naprawdę pamiętajcie, są aniołowie, myślcie o nich, miejcie świadomość, że jest ktoś, jak mówi list do Hebrajczyków, kto jest wysłannikiem Pana Boga, kto jest do waszych usług czy do pomocy dla was. I tak przedstawia też anioła pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Wyszli z Egiptu, nie wiadomo kiedy dojdą do ziemi obiecanej. Są na pustyni, jest ktoś, kto ich prowadzi, jest ktoś, kto ich prowadzi. I kiedy myślimy o Rafale, który przyjmuje postać człowieka, możemy powiedzieć, że anioł nie musi być rozumiany w sensie takim dosłownym jako anioł stróż. Anioł może być też rozumiany tak, jak my rozumiemy, że babcia była aniołem, czy, czy mama jest aniołem, czy ciocia była aniołem, czy wujek był jak anioł, że nieraz przyjaciel, nieraz przyjaciółka, nieraz są tacy ludzie, którzy są dla nas aniołami, dzięki którym przechodzimy życie, przechodzimy ten kawałek pustyni, który jest przed nami, żeby dojść do ziemi obiecanej. Pomyślmy dzisiaj o aniołach stróżach, ale też pomyślmy dzisiaj o tych ludziach, dzięki którym stawiamy kolejne kroki w stronę przyszłości, którzy są dla nas darami od samego Pana Boga, są posłani od samego Pana Boga. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy nie tylko, że mówi o aniołach, ale mówi o tym, że człowiek, który zaufa Panu Bogu, który się oddał w Jego opiece, nie ma się czego bać, nawet moru niszczącego w południe, ani zarazy, co skrada się w mroku. Bardzo ważne te słowa są w czasie pandemii, bardzo ważne są w czasie naprawdę ostatnich miesięcy i lat, że myśmy w tym wszystkim nie stracili pokoju i zaufania. Jeżeli Pan Bóg będzie chciał, to naprawdę będziemy żyli długo. Jeżeli nie będzie chciał, to umrzemy nawet dzisiaj. Owszem, trzeba się chronić, trzeba się starać, to, to jest, to jest oczywiste. Natomiast żeby, żeby nie brakło tej ufności, no bo nie chodzi o to, żebyśmy bali się po prostu śmierci, bali się daty śmierci. Nie chodzi o to, żebyśmy się nadmiernie bali niebezpieczeństw. Swoje trzeba zrobić w życiu, swój, w sposób odpowiedni trzeba o siebie zadbać, ale najbardziej może w tym wszystkim trzeba zadbać o pokój serca. Nie bój się, nie trać ufności, nie panikuj. Naprawdę, to nie jest tak, że jesteśmy całkowicie sami. Jest między, między nami i tym światem tajemniczym jeszcze ktoś. Jest jeszcze Pan Bóg, są jeszcze aniołowie. Kiedy jesteśmy pod Jego opieką, kiedy jesteśmy w Jego ręku, nawet gdybyśmy umarli, to się nam nic złego nie stanie. Nie bójmy się, naprawdę się nie bójmy, kiedy jesteśmy po prostu blisko, blisko Pana Boga. Ewangelia Łukasza Zawiera fragment o tym, jak pytają uczniowie, kto jest największy w Królestwie Niebieskim. Jezus postawia dziecko, stawia dziecko przed nimi, ale ym, mówi takie ciekawe zdanie: strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Tak jakby mówił, że każde dziecko, nawet małe właśnie, może takie, którym można pogardzić, zwłaszcza w starożytności, które było kochane, ale powiedzmy sobie szczerze, z punktu widzenia społecznego, no co tam dziecko miało do gadania, to to dziecko ma swojego anioła stróża, każde ma anioła stróża i, i on powie Panu Bogu, kto go lekceważył, kto go skrzywdził, kto sprawił, że to dziecko cierpiało. Myśląc o dzieciach, patrząc na dzieciach, pomyślmy, że za nimi stoi ktoś, kto stoi przed Bogiem. Pomyślmy, że one nie są całkowicie bezbronne, bo chociaż ta siła, która stoi za nimi, jest niewidzialna, to ona prędzej czy później okaże się siłą jak najbardziej skuteczną. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.